Wideoportal Trybun Ludu. Jesteśmy wszędzie tam, gdzie dzieje się coś ciekawego, coś wartego uwagi i tak jest na pewno tym razem. Kolejna inwestycja, ze mną starosta powiatu gryfickiego, pan Kazimierz Sać. Dzień dobry. Pierwsze pytanie, które mnie najbardziej nurtuje, to dlaczego nie ma oficjalnego otwarcia?
Ja cały czas powtarzam, gdy, nie wiem, remontujemy swoje mieszkanie, czy pan, gdy maluje swój pokój czy kuchnię, robi pan otwarcie?
Ja nie robię, ale...
No, myślę, że powinniśmy wreszcie przyzwyczaić się do tego, że to, co powinno być, to jest tak normalne i oczywiste, że nie trzeba robić jakiegoś z tego tytułu święta. No, zrobiliśmy, myślę, kawał dobrej roboty, ale tak to powinno być w całym mieście. I czy trzeba wstęgi przecinać?
<laughs> Dokładnie. Powstało tyle miejsc parkingowych. To dla Gryficzan jest chyba najważniejsza sprawa.
Panie redaktorze, ja powiem tak, jak spojrzycie się wokół, to czujemy się nie jak na uliczce, która była zarośnięta krzakami, błoto, tylko jak w centrum miasta. Tu jest około 60 miejsc parkingowych. Mam nadzieję, że to nie jest tylko moje zdanie. Powstała naprawdę piękna uliczka z polbruku, kolorowego polbruku, gdzie można tak jeździć i spacerować. I chciałbym, żeby nasze miasto, nasze Gryfice było coraz ładniejsze.
No właśnie, tyle miejsc tych parkingowych, proszę spojrzeć, wszystkie zajęte. Czy to nie oznacza, że powinny powstać kolejne?
Ja nie będę się wypowiadał za gospodarza miasta, ale my przy drogach powiatowych zbudujemy około 200 miejsc parkingowych. To będzie na 3 Maja, na Niepodległości, na Wojska Polskiego, na Brackiej. Zresztą powstają też i Naruta. I tutaj właśnie na tej alejce. Więc 200 miejsc oczywiście nie załatwi całej sprawy, ale no myślę, że zdecydowanie polepszy. Nie zachęcam do parkowania na placu, chociaż podobno wolno. <laughs> Nie, dla niektórych wolno. My budujemy miejsca parkingowe, gdzie na pewno policja nie będzie karać mandatami za parkowanie.
Wspomniał pan o gospodarzu gminy. No właśnie, nie orientuje się pan może, kiedy zostaniemy zaproszeni na jakieś otwarcie parkingu może?
Trudne pytanie mi pan zadał. Ja myślę, że trzeba burmistrza spytać się o to, kiedy... Ja też z chęcią bym poszedł na takie otwarcie. Ja myślę, że problem jest takiej natury. Często zapominamy, jakie zadanie jest starosty. Starosta musi dbać i o rewal, i o brojce, o karnice, o płoty i o trzebiatów.
A dba pan?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. I wtedy, gdy inwestycje prowadzi tak burmistrz i wójt i starosta, to wtedy widać Jakby zakres i wielkość inwestycji. Gorzej, kiedy inwestycje prowadzone są głównie czy tylko wyłącznie przez powiat. Powiat nie jest w stanie zrobić za burmistrza czy za wójta. To musi być współpraca, musi być taka pewna harmonia, drużyna. No niestety w Gryficach odbywa się to, delikatnie mówiąc, różnie. My robimy, co możemy. Zresztą to widać, bo to jest jeden z 10 frontów inwestycyjnych, które w tej chwili zakończyliśmy, ta alejka. A przecież inwestycje trwają tak na Wojska Polskiego, na Niepodległości, Brackiej, Kościelnej, 3 Maja, Ruta, Sienkiewicza, więc całe centrum Gryfic będzie totalnie zmodernizowane. No i zapraszamy burmistrza do współpracy.
A często jest tak, że gryficzanie nie wiedzą, kto jest odpowiedzialny za jaką inwestycję.
To znaczy, ja myślę, że to nie jest aż takie istotne, kto co robi, dlatego że to wszystko zostaje w Gryficach. My nie mamy czego się wstydzić. Ja myślę, że jeśli będą chcieli, to się dowiedzą, ale tak jak powtarzam, czy to robi powiat, starosta, czy burmistrz, czy wójt, to przecież ci sami mieszkańcy będą tu chodzić. Więc kiedy słyszałem takie głupie, powiem brzydko, głupie teksty, że my jako powiat czy jako starosta coś tam wyłudzamy od gminy i tak dalej, no katastrofa, katastrofa. To tak jakbyśmy chcieli wywieźć, nie wiem, do Kenii, na Księżyc czy gdzieś tam.